Cześć! Dzisiaj dla odmiany przytoczę krótką definicję, krótki opis budownictwa z Wikipedii. Budownictwo jest moją branżą zawodową, dlatego taki wybór. Budownictwo jest dziedziną działalności związanej ze wznoszeniem obiektów budowlanych. Jej podstawą jest wiedza teoretyczna z zakresu inżynierii lądowej. Jest to jednak również gałąź wiedzy praktycznej, techniki stosowanej przy budowaniu. Głównym zadaniem budownictwa jest wznoszenie nowych obiektów budowlanych. Zajmuje się ono również przebudową, odbudową, modernizacją i konserwacją obiektów już istniejących. Ze względu na umiejscowienie tych obiektów wyróżnia się budownictwo wodne i budownictwo lądowe. W przypadkach koniecznych budownictwo zajmuje się także rozbiórką obiektów, które nie spełniają wymagań technicznych, np. bezpieczeństwa, albo z innych powodów muszą zostać usunięte z zajmowanej działki, np. wznoszenie innego obiektu na tym samym terenie. Dzięki, cześć, miłego weekendu!